Osoby o niskiej wrażliwości na makabryczne opowieści może lepiej niech nie oglądają. Wszyscy pozostali słuchajcie. Zastanówcie się, czy możliwe jest przeżycie w przypadku, w którym metalowy, metrowy pręt z prędkością pocisku przeszywa waszą głowę i ląduje 25 metrów dalej. Jak myślicie, da się w ogóle normalnie funkcjonować po takim wydarzeniu? Co z mózgiem? Co z osobowością? Ulegnie zmianie? To wszystko brzmi jak jeden ze sposobów Dumb Ways to Die, a okazuje się, że medycyna zna taki przypadek. To Phineas Gage, to stalowy pręt, a to rekonstrukcja jego czaszki. Czy robiłeś coś ważnego 13 września 1848 roku? No pewnie nie, ale Phineas Gage był wtedy w pracy przy budowaniu nowej linii kolejowej. Mężczyzna pracował przy ładunkach wybuchowych, kiedy nastąpiła niekontrolowana detonacja. Pręt, którego używał, pod wpływem eksplozji z ogromną siłą przeszedł przez lewy policzek, następnie za lewą gałką przebił sklepienie czaszki, potem mózg, wyszedł w okolicach szwu strzałkowego i wylądował 25 metrów dalej. Sam Gage nie dość, że przeżył, to ocknął się chwilę po wypadku i w towarzystwie innych pracowników i resztek swojej czaszki udał się do doktora Harlowa. Ten oczyścił ranę, mózg ułożył na swoim miejscu i opatrzył. Okres rekonwalescencji nie był jednak usłany różami. W przeciągu 2,5 miesiąca Gage stracił wzrok w lewym oku i nabawił się paskudnego ropnia spowodowanego infekcją bakteryjną, którego doktor Harlow dzielnie usunął. Po tym czasie pacjent powrócił do domu, ale nie takim, jakim go zapamiętano. Gage z odpowiedzialnej osoby, obytej w towarzystwie, stał się podatny na nagłe i niewytłumaczalne zmiany nastroju. Tłumaczono to jego wypadkiem, bo obszar, który uległ uszkodzeniu, to przede wszystkim płat czołowy, szczególnie jego przednia część, zwana korą przedczołową, odpowiada za tak zwane funkcje wykonawcze, które obejmują podejmowanie decyzji, planowanie, samokontrolę. No i stąd po ich uszkodzeniu w zachowaniu Gage'a pojawiły się pewne zmiany, choć nie do końca wiadomo, czy jest to podkoloryzowana historyjka, czy fakt. Niemniej istnieje pewne prawdopodobieństwo, że ten przypadek przyczynił się do rozwoju lobotomii, dość kontrowersyjnej metody terapeutycznej.